Szybciej! Domu! Kurwa! Ekstra, super! Ekstra akcja, świetnie! Panowie, bez jaj! Nie kopiemy przez środek!
Ty nie nagrałeś.
Panowie, takie bramki nie mogą wpadać!
A ostatnio zwątpiłem do tej piłki, co biegłem.
Pierdol. Masz, masz, Ekstra młody sam! Ja pierdolę! Kurwa mać.
No tak, tak.
Cztery kolejki w
Masz rację, masz rację. Ale wiesz co, ja... ja...
Stwierdzili, że on zmęczony na trzy leci.
Tak.
No to jest...
Przyzwyczaić też, nie? No bo to ile on gra? Pierwszy sezon chyba, tak? Czy drugi?
Tak, tak, pierwszy, pierwszy.
No, to, to pomyśl sobie, jak będzie następny sezon. Yy, wiesz, zagrać sobie, ale, ale jak tak patrzyłem, wiesz, jak oni grają, jak oni się tam kłócą, to mówię, dobrze, że ja tam nie poszedłem.
Myślę, naprawdę.
Kolejna kontrowersja. Mecze z nim gram, z jednym bądź z drugim i, i widać, że zaczynają, wiesz, ufać mi, nie? No bo to też jest kwestia tego zaufania, tak?
No wiesz, no, zna...
Z Jakubem, no on fajnie gra, tylko no ta kontuzja też już, wiesz, widać, że jest tak bardzo mocno kontuzjowany. Do nas tylko, że u nas jest, jest jeszcze Leśnica też, nie?
No, na którą...
Huber, ale
Na No nikt nie ma takiej, Spartan jest najszybszą, Spartan...
Ma takiej szybkiej drużyny. Nie, ja bym się kłócił, że Pokazaliśmy w ostatnim meczu, kurwa, jak...
Całe życie. To oni tu można powiedzieć na wyjeździe są, nie? A tam...
Ale mówię, no to co, to co, to co ja zobaczyłem, no to mówię, to tak jakby to nie oni.
Grali jeszcze.
Mhm. Tak, tak, dokładnie.
Ja bym to wkręcił lewą nogą, nie?
To jest, to jest tak, bo jeszcze zobacz, jeszcze są lepsi, tak. Jeszcze, yy, czekaj, yy, Spartan to jest Alstom, tak? Alstom jak przychodzi do netu, tak?
Ale nie. Ale nie, ale autentycznie.
Wiesz co? Kogo ma Alpina jeszcze dookoła?
Powiem ci, że...
Siebie.